Posłuchając tych dwóch czytań dzisiaj, yy, przeznaczonych na święto świętego Kazimierza, to już odnajdujemy mnóstwo wątków, które są bliskie temu, o czym już mówiliśmy. I ta Ewangelia, i to pierwsze czytanie świętego Pawła do Filipian. Wszystko uznaje za stratę, ze względu na najwyższą wartość. Dla Niego wyzułem się ze wszystkiego, bylebym pozyskał Chrystusa, nie mając mojej sprawiedliwości pochodzącej z prawa, lecz Bożą sprawiedliwość. O tym też będziemy jeszcze mówili właśnie w kontekście listu do Galatów, bo to jest główny temat tego listu. I co to znaczy ta Boża sprawiedliwość? Nie mówię, że już to osiągnąłem, lecz pędzę, abym też to zdobył, bo i sam zostałem zdobyty przez Chrystusa. A w Ewangelii nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili. Właśnie to doświadczenie drogi, doświadczenie powołania, doświadczenie wyprowadzenia z tej sytuacji takiej quasi bezpiecznej, z takiego ciepełka domowego, że wszystko mamy, wszystkie, wydaje nam się, że wszystkie problemy pozałatwialiśmy. A Pan Bóg mówi: wyjdź i zostaw to wszystko. I dzisiaj, kiedy wspominamy świętego Kazimierza, niewątpliwie miał też takie doświadczenie. Mógł pozostać w swoim środowisku, wśród swoich ludzi, co go tam interesują inni. Pałac z rządy, przecież on rządził Litwą jako namiestnik króla w Wilnie. Tyle spraw było do załatwienia politycznych, gospodarczych. Co go tam interesować mogli ludzie biedni. A on jednak wyszedł z tego bezpiecznego miejsca. Tak samo i Rafał Kalinowski, który też był prowadzony dziwnymi trasami, drogami przez Pana Boga. Wszędzie tam zawsze był taki moment zwrotny. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o jeszcze innej świętej, którą właściwie poznałem w ostatnim czasie, bo w tym okresie pokolędowym byłem w Rzymie Tu muszę powiedzieć, że dzięki też pani Basi trafiłem do Nazaretanek w Rzymie i jakoś głębiej się zacząłem interesować założycielką Nazaretanek, błogosławioną Franciszką Siedliską, która tam miała swój grób w Rzymie, w tym domu założonym przez nią, ale potem ten grób został przeniesiony do nowego domu na obrzeżach Rzymu. To jest jedna z tych błogosławionych, która została beatyfikowana przez Jana Pawła drugiego, Franciszka Siedliska. I dlaczego o niej warto pamiętać i o niej warto mówić? No, ze względu na ten nieustannie powtarzający się schemat. Właściwie można powiedzieć, życie każdego człowieka jest inne, ale Pan Bóg zawsze działa tak samo. Zawsze tak samo. I tutaj y, święta, ta błogosławiona y, urodziła się w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku, była, pochodziła z zamożnej rodziny szlacheckiej. Ale jej życie w dzieciństwie, w młodości, właściwie można powiedzieć, że było smutne, dlatego że rodzice się niewiele nią interesowali. No, rodzice mieli swoje problemy, swoje tam zajęcia. Właściwie no, od dzieci to nie byli rodzice, tylko była guwernantka, niańka, no, te inne osoby. Ona wspomina w swoim pamiętniku taką sytuację z dzieciństwa, że kiedy mała Franciszka bała się sama zostać w nocy w swoim pokoju i biegła do matki, ta jej nie przygarnęła, nie przytuliła, a odsyłała z powrotem. W najlepszym przypadku zlecając służącej, by się Franią zajęła. Więc ona jakby od początku nie miała doświadczenia takiej matczynej czułości. I to jej tak zapadło głęboko w sercu, że to uznała za, za jakieś też swoje zranienia z dzieciństwa. Właśnie ten brak czułości matki. Oczywiście rodzice jej też przeżywali różne trudności, przez to, że oni byli zajęci swoimi sprawami, to i, i różny był stosunek do religijności, a, a w tym czasie, wiemy, w dziewiętnastym wieku ta religijność na dworach szlacheckich była co najmniej niedostateczna, bardzo sentymentalna, sprowadzająca się tylko i wyłącznie do zwyczajów, do, oczywiście do chodzenia do kościoła, do pewnych rytuałów, ale tam nie było nic głębszego. I to doprowadziło do tego, że w pewnym momencie matka stała się nie tyle głęboko religijna, ile stała się dewocyjna.
I, a ojciec, jakby przeciwieństwo, stał się głęboko areligijny i antyreligijny. I to doprowadziło do jakiegoś wielkiego rozbicia w małżeństwie, że się zaczęli oddalać od siebie i właściwie to ich małżeństwo było na granicy rozpadu. I wtedy Franciszka, która też miała kłopoty ze zdrowiem swoim, ze zdrowiem fizycznym, ale myślę, że głęboko przeżywała również całą sytuację w swojej rodzinie, jako że była z bogatej rodziny, więc jeździła po różnych ośrodkach, kurortach europejskich, ale też dużo czasu spędzała na modlitwie, rozmawiała z kierownikami duchowymi. Więc był taki czas yy, jakiejś refleksji, czas też takiego dystansu, szukania pewnego dystansu, że yy, jakimś momentem takim zwrotnym w jej życiu był yy, moment, jak ona to pisze, yy, dzień, w którym odkryła, że Jezus ją kocha. To był najpiękniejszy dzień mojego życia, napisze. Więc musiało być to jakieś poruszenie, jakiś moment, ale jednocześnie też wspomina, że była w Loreto i kiedy odwiedziła domek nazaretański w Loreto, w tym sanktuarium we Włoszech, to ją też tak głęboko poruszyło. I postanowiła, że ona nie może siedzieć bezczynnie, że musi zrobić wszystko, aby ratować rodzinę. Żeby na wzór świętej rodziny, żeby rodziny zostały odbudowane przez Jezusa, żeby Jezus zamieszkał w każdej rodzinie chrześcijańskiej. To oczywiście to, to był proces, to, to była droga. Ale to spowodowało, że wyjechała do Rzymu i tam założyła zgromadzenie sióstr Nazaretanek. Właśnie od Nazaretu, od świętej rodziny. Przez, miała wtedy trzydzieści trzy lata, kiedy znalazła się w Rzymie. Przez te najbliższe lata, bo zmarła w tysiąc dziewięćset drugim, to znaczy, że była dwadzieścia pięć lat w Rzymie. Wtedy, kiedy umierała, było gdzieś około trzysta siedemdziesiąt sióstr. I już byli w różnych miejscach na świecie, w różnych, na różnych kontynentach, zwłaszcza do dzisiaj są w Ameryce Północnej. Natomiast w Polsce bardzo szybko znaleźli się we Lwowie, ale też i w Nowogródku. Znamy siostry z Nowogródka Nazaretańskie, które jedenaście sióstr, które zginęły od nazistów, hitlerowców w obronie właśnie rodziny, w obronie rodziny oddały swoje życie. I czego ta historia nas uczy? Że, że, że Że niekoniecznie te wszystkie nasze zranienia z dzieciństwa i te trudności, które wynosimy z domu, że one muszą doprowadzić do tego, że my siądziemy i teraz będziemy narzekali i przeklinali cały ten świat. I usprawiedliwiali naszą złość. Że zostaliśmy pokrzywdzeni, że Pan Bóg o nas nie pamięta. Nie, ona nie przyjęła takiej postawy. Wręcz przeciwnie, dlatego, że została tak doświadczona w dzieciństwie. Jakby zobaczyła szansę, nadzieję i swoje powołanie, swoje powołanie. Czasami droga powołania idzie właśnie w, tak, w taki sposób, że w takim razie muszę poświęcić swoje życie dla odrodzenia rodziny, biorąc pod uwagę przykład rodziców, którzy tak, a nie inaczej się zachowywali. Ojciec się nawrócił na łożu śmierci, więc musiała się modlić też, że wrócił do Pana Boga. Natomiast, natomiast właśnie to, to doświadczenie, które jakby idzie inaczej, inaczej, aniżeli to nasze usprawiedliwienie wewnętrznej złości i, i przeklinania całego świata, bo ja zostałem pokrzywdzony. Pamiętamy na przykład siostrę Różę Czacką, no, która straciła wzrok, bo spadła z konia, też szlachcianka. I zamknęła się na trzy dni w pokoju po to, żeby się modlić. I jak wyszła z tego pokoju, to już wiedziała, jakie jest jej powołanie. Ale to, to się dokonuje poprzez modlitwę. Franciszka kolejny raz jakby pokazuje nam, że poprzez modlitwę możemy uzdrowić siebie. Poprzez Jezusa oczywiście. Uzdrowić siebie, ale także uzdrawiać innych. To jest to, to niesamowite doświadczenie, które nam pokazuje i, i Słowo Boże, i cała historia świętych, świętości. To jest to ta nieustanna historia wyprowadzania nas z domu rodzinnego. Wyjdź z twojej ziemi rodzinnej i idź, i bądź świadkiem, i oddaj swoje życie. I dzisiaj, no właśnie przy okazji tych, tych, tych wielu świętych, których wspominamy tu w tym miejscu, no uświadamiamy sobie, że my nigdy nie jesteśmy na straconej pozycji. I że to nasze powołanie odczytujemy właśnie poprzez modlitwę.
Poprzez relację z Panem Jezusem. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili i by owoc wasz trwał. To są słowa, które są do nas skierowane. I jeszcze jedno, bo jak patrzymy na co się dzieje wtedy, jak nie wyjdziemy z tego domu. No można tak funkcjonować, prawda? Można. No ale jeśli porównamy te dwa etapy życia, prawda? Jeden etap i drugi etap, to ten etap pójścia za głosem Pana Jezusa jest o wiele bardziej fascynujący, aniżeli to, co by się wydarzyło, gdybym został na miejscu. Tu mi się przypomina inna święta, błogosławiona Teresa Ledóchowska. W ogóle Ledóchowskie, prawda? Dziewczyny, które Ledóchowscy przenieśli się z Lipnicy Murowanej do Podwiedeń i tam mieli swoją posiadłość. Zresztą do dzisiaj tam mają swoją posiadłość. No i, i ambicją rodziców było to, żeby te dziewczyny były na dworze cesarza, no, jako dwórki. Czyli po prostu dekoracja dla cesarza. No i Teresa powiedziała, no przecież to jest bez sensu kompletnie. Ja, ja nie chcę być żadną dekoracją dla cesarza. Ja mam swoje powołanie. I porzuciła ten dwór cesarski. I gdyby pozostała tą dwórką, dzisiaj o niej by nikt nie pamiętał. Nikt. Ile było takich dziewczyn, które tam funkcjonowały w taki sposób, jako dekoracja. Natomiast to, że ona uwierzyła Jezusowi, poszła za głosem Jezusa, udało jej się zrobić tyle dobrego i takie to życie było fascynujące. Dlatego my mówimy, że, że życie Abrahama po pięćdziesiątce było, się wtedy dopiero zaczęło, bo, bo wtedy się wydarzyły cuda różne. Natomiast jak nie wyjdziemy z tego domu, jak będziemy siedzieli w tych naszych, yy, tych naszych ograniczeniach, może w tym ciepełku, no jest ciepło, prawda, jest wygodnie, mamy fotel, jest kominek, ciepłe papucie, jedzonko, no wszystko jest fajne, tylko że to, to nic ciekawego. Tam się żaden cud nie może wydarzyć, żaden. Cuda się dopiero dzieją wtedy, kiedy idę za Panem Bogiem. I kiedy Pan Bóg mówi, wyjdź z swojej ziemi rodzinnej, wtedy się dzieją cuda.
I tego, te, tego się uczymy, chociaż my wiemy, że to jest strasznie trudne i że się boimy. Bo ja w takim razie muszę sobie powiedzieć, że ja nie mam żadnych zabezpieczeń, żadnych, za wyjątkiem Pana Boga. Więc albo opieram moje życie na wierze w Pana Boga, albo zostaję w moim domu, w tym ciepełku. Taka jest alternatywa dla chrześcijanina. Na szczęście mamy tych świętych, którzy nam pokazali, że warto pójść za głosem Pana Boga, że warto wyjść z tej ziemi rodzinnej. Oczywiście w tym, tym pojęciu, no wiemy, no, rozmawiamy o tym i, i wiemy, co się mieści w tym pojęciu. To wcale nie oznacza przekreślenie rodziców, to wcale nie oznacza przekreślenie swojej rodziny, zupełnie. To, to są zupełnie dwie różne rzeczy. Mało tego, jak opuszczamy ten dom rodzinny, to paradoksalnie naj, znaczy nasza rodzina na tym zyskuje bardzo dużo. Bardzo dużo. Chociażby to, że być może ojciec tej Franciszki się nawrócił i odnalazł swoje miejsce. Dlatego też módlmy się w tych wszystkich intencjach dzisiaj za nas, za nasze rodziny, za nasze dzieci, aby uwierzyły Jezusowi.